Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku z Dying Lighta dwa. Jak wiecie, poprzednim razem rozmawialiśmy z różnymi mieszkańcami właśnie z tego bazaru. No i okazało się tak, że nie było jakby misji głównej, musiałem troszeczkę podziałać prywatnie, zrobiłem jedną misję poboczną, która po wykonaniu nagle nam się pojawił kolejny cel z misją główną. Zrobiłem misję poboczną z tym oto gościem, jak pamiętacie, zaczepiliśmy go poprzednim razem. No i okazało się, że niby on miał jakby butelkę wody jakąś trucizną i wszystko wy-, wyszło na jaw, że to był jakby inny gościu, że on po prostu jest czysty, więc wszystko zostało zrealizowane pomyślnie. Jednego gościa załatwiłem, a do drugiego gościa miałem zobaczyć, czy też rzeczywiście nie ma tej drugiej butelki, bo któraś z tych osób miała tą zatrutą niby butelkę. Jednego zabiłem, bo nie chciał wyjawić prawdy, a drugi na szczęście nie miał tej butelki z trucizną, więc tak to wyglądało. My oczywiście lecimy z misją główną, która znajduje się gdzieś niby tutaj niedaleko nas, także chodźmy do tego Hakona i niech nam się ta misja ujawni. Gdzieś na zewnątrz, gdzieś na zewnątrz. Czy wszystko się kameruje? Chyba tak. Wszystko jest chyba ok. Więc y, zaczynajmy przygodę. Jednak takie sto dwadzieścia metrów. Myślę, że to nie jest jakiś daleki dystans, więc sobie przebiegniemy. No i zobaczymy, co dzisiaj nas tak naprawdę czeka. Już jak widzicie jest wolny, otwarty świat, możemy robić co chcemy. Więc to już to jest taka swoboda siebie. Kto lubi, co lubi robić, to oczywiście ma pełne ręce do zrealizowania. Może działać misje poboczne, może eksplorować. Kto oczywiście jak lubi. Czy tu się wdrapie? O, weź mi skocz tu. Okej, ładnie. Muszę uważać właśnie na tą wytrzymałość, więc muszę tak wkradać się po tej ścianie tak i realizować, jak ten pasek mu mniej więcej ucieka, jak w miarę szybko, żeby po prostu nasza postać nie spadła. Dobra, jest tutaj nasza postać, witaj.
Hakon?
Hej, wspinasz się lepiej niż taka jedna panna, którą znałem. Ha, to była laska. Chciała się wspiąć na najwyższy budynek w mieście, wieżowiec V N C.
I co, nie wspięła się?
Była jedną z twoich żon?
Prawie. Była za ostra, nawet na mój gust.
Co z tym przejściem do centrum?
Racja. Patrz, z tego dachu dobrze widać gniazdko stróżów.
Mm, to ci niebiescy. Jaki plan masz? Co dalej?
Przyprowadziłeś mnie tu, żeby pooglądać espeków?
Especy to twoja przepustka do centrum. Można się tam dostać tylko przez tunele metra. Wejdę do środka i odciągnę ich uwagę od peronu. A ty wejdziesz do tunelu technicznego metra. Jest tam śluza. Przejdziemy nią razem do Central Loop.
Nie możemy po prostu poprosić?
Bez szans. Każda nowa twarz to dla nich teraz podejrzany o zabójstwo komendanta.
O kurde.
Mnie znają, handluję z nimi czasami. Dostarczam lampy od dziewczyn albo towar z ciemnych stref.
Może tam być trochę zarażonych, ale co to dla pielgrzyma?
No jakoś sobie po poradzimy.
Kiedy dojdziesz do stacji głównej, daj znać.
Okej.
A teraz lepiej się prześpij. Wyruszysz w nocy, kiedy w tunelach jest mniej zarażonych.
No jak tak, no to idę spać. Czy on się automatycznie idzie przespać? Chyba tak. Okej, tak jest. No nocą mi się trochę nie podoba, ale spróbujemy. Kolejny nowy zarażony?
Hakon. Jest tu stwór, którego nie znam.
Jak wygląda?
Jakiś kolorowy, żółty, dziki, chudy, szybki.
Nie, nie za duży. Strasznie szybki.
Pewnie sprinter. Potrafią mieć przy sobie niezłe skarby. Ale tylko wprawny myśliwy zdoła takiego schwytać.
Oj, w podstawce złapaliśmy takiego.
Teraz nie pora na to, Aiden. Ruszaj do tuneli.
Okej. Dostać się na stację przez tunele metra. Jak tam najlepiej się przedostać? Teraz tu jest ta odporność. Jak będziemy w świetle U V, to jest ok, a jak będziemy poza, to będzie nam ta czaszka znikała. Jak zniknie cała, no to nasze życie troszeczkę będzie się pogarszało, ale będzie mogło nas po prostu całkowicie znokautować. Ja mam się przedostać tamtędy. Czy mam coś takiego, żeby z nimi walczyć? Takiego w miarę? Yy, osiemnaście. Weź mi, użyj tego. Dobra. Z... No musimy z nimi powalczyć, nie ma innej opcji. Ewentualnie mam jakiś mołotow, coś takiego? O ja. Ładnie. Musimy ich pokonać. Dobrze, że tu na razie wyjca nie ma. Więc spróbujemy ich pokonać. Mam nadzieję, że nikt tu nie przyjdzie. Nie chcę na razie robić jakiejś głośnej awantury. Bo tu jest butla z gazem, ale nie chcę, żeby wybuchła. Dobra, dobra. Chodź, chodź. Jeszcze ty. Dobra. Chyba wszyscy. Czekajcie, bo to jest na wytrych. To jest na wytrychu. Poszedł wytrych. Dobra, otwórz. Okej. I teraz sobie na szybko przeszukajmy te ciała. Mam nadzieję, że w środku będziemy w miarę lepiej odporniejsi. Ale co tam się dzieje? Za chwilę tam zobaczę, ogarnę temat. Tylko sobie przeszukam te ciała na szybko. No, szukaj, szukaj, szukaj.
Yy, lepiej, lepiej spadam. Nie chcę na razie potyczki z nimi, bo to może się źle skończyć. Dobra, tak się będę puszczał i będę się łapał. Dziwnie to trochę wygląda, ale jesteśmy już na dole. Dobra. Co dalej, co dalej? Czy mam tutaj się skradać? Jak to wygląda patent? Bo to nocą to nie będzie zbytnio kolorowo. Może tędy? Jasne. Kaszel ciągle trwa. Ciągle jestem w etapie chorowania, jak widzicie. Odporność się kończy. Wiem, że jest kwestia z tymi grzybami. Spróbuj. Zobaczymy, jak to podziała. A, to taki mały jakby elemencik jest. Czyli niezbyt dużo. Tam jest grzybek. Weźmy sobie ten grzybek. Nawet dwa. Może znajdziemy za chwilę jakieś tu, wiecie, U V albo coś. Światło. Spokojnie, spokojnie.
Jestem w tunelu.
O, mały włos.
Dobra, uważaj na zarażonych. Może tam ich być kilku albo kilkudziesięciu. Jestem już w bazie S P ków. Rzucę ci przez wentylację flarę U V, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
O właśnie. No, te U V by się przydało. Dobra, zróbmy takie bardzo duże koło na szybko. Będę musiał tutaj się przedostać. Szybko, szybko, bo ten czas nam się kończy. Weź mi podnieść grzybki. Trzy sztuki, fajnie. Jak to dalej wygląda? Wszyscy stoją w miejscach chyba. Nie kaszlej, nie kaszlej mi tu. Niedobrze, niedobrze. A tutaj się przedostanę jakoś? Może tak na spokojnie, bo widzę, że tu jest ten kurde typ z lewej strony. Idzie z tej.
Dobra, teraz to mogę wykorzystać na szybko. Czas mi się kończy. To jest chyba na wytrych, co? Niestety. Ładnie. Bierzemy, później zobaczymy co, ile ma statyk, statystyk i tak dalej. Aha, ja muszę chyba tam się dostać, kurczę. Weź mi grzybka jednego. Ten, jak ten zarażony se pójdzie, to ja bym tam musiał się dostać, wiecie? Mam nadzieję, że mnie tu nie zauważy. Idź sobie tam, proszę cię, idź sobie przed siebie. No tam idź w tym kierunku. Idź sobie, idź. Ładnie. Wiem, wszystko rozumiem. Od razu podchodzę pod te drzwi. No właśnie, to było zbyt łatwe, zbyt łatwe, jakby nie było wytrycha. Szybko, bo on tu idzie, on tu idzie. Zamknij drzwi za sobą.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Nadal tu są. Jeden grzybek, jeden grzybek. Ale się skupiam, wiecie? Tak się mocno skupiam, że mnie nie zauważyli. O kurde, o mały włos. Grzybki, czyli te grzybki się bardzo przydają. Wiecie, im więcej inhibitorów i tak dalej, tym lepiej nasz stan zaś będzie wyglądał, nie? Okej. Może się w miarę streszczać. Też tak skromnie daję te grzybki, żeby po prostu dużo ich nie brać. Tak oszczędnie, wiecie? Tak oszczędnie. Wystarczyło? Wystarczyło. Dobra, wejdź mi pod tym. Mm, dawaj, dawaj tędy. Tędy, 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 tędy. Już mnie zauważyli, przez to biegnę. Ostrożnie, ostrożnie. Jest U V. Jest U V.
Hakon, mam flarę.
Nice.
Rozejrzyj się. Tunel techniczny powinien być dobrze oświetlony. Strażników ściągnąłem na górę. Zagadam ich, a ty dawaj do środka.
Dobra. Jak chcesz, tak zrobię. No powiem wam, że tutaj naprawdę było grubo. Ewentualnie jeszcze wejdź mi na chwilę na tutaj. Na te światełko.
I jak tu wyglądamy z brońmi, to bym musiał odłożyć, bo to już się tak naprawdę kończy. Yy, mamy tak, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem. Nie mam założonego tego, to ma osiemnaście, to ma siedemnaście. Okej, dobra. By było w miarę. I tu z tych broni bym wziął na razie na te, te słabsze. To weź mi tą rurkę z osiemnastoma obrażeniami. O nie!
O kurwa!
Znowu jakiś zmutowany? Musimy go załatwić, nie ma innej opcji.
Hakon! Mam tu problem! Hakon!
Hakon, Hakon. Hakon się nie odzywa. No dobra. Lecimy, lecimy solo. Ty też chcesz oberwać? Proszę cię bardzo. Nie ma problemu. Dobra, spadamy stąd. Też na wytrych. Okej. Czy jakbym go nie pokonał, to tak bym się tu nie dostał, bo on by cały czas żygał na mnie. I by wejście się tu nie udało. O, słyszę już przeciwników chyba. Czyżby to byli ci strażnicy? Bardzo realne.
Ktoś nam zabił komendanta. Będziemy stać na warcie, dopóki nie zamienimy się w...
Dwie paczki mogę dać. I ani fajki więcej.
O.
Nie. No to pohandlowane, nara.
O, handlują, handlują fajkami. Okej, tu jest oświetlone U V-ką, także jesteśmy bezpieczni. Na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, tutaj sobie weź załączoną latareczkę, bo jest ciemno. Ewentualnie tutaj sobie wyłączę. Dobra.
Hakon? Jestem w środku.
Pięć paczek.
Co teraz?
Zastanówcie się, zaraz wrócę.
Gdzie, gdzie? W prawo?
Jestem na peronie.
Otwórz śluzę, zaraz tam będę.
A gdzie jest śluza? Gdzieś tutaj, okej. No to aktywujmy.
Szlak!
U, alarm.
Ej, a ty tu czego?
Ja, ja tylko z-, przyszłem pozwiedzać. U. I znowu z baseballa.
Skąd on przylazł?
Błądził po tunelach, jebany męd z bazaru.
Prędzej szpieg renegatów.
Hmm. Nie wygląda na renegata.
Tak, ja jestem pielgrzymem.
Nic nie widzę. Więcej światła, więcej światła.
Obudził się.
Jak długo spałem? Albo jak długo byłem nieprzytomny?
Co robiłeś w naszej bazie?
Próbuję tylko przejść do centrum.
Centrum? Tunel pozostanie zamknięty, dopóki nie wydacie morderców Lukasa. Gnida z bazaru. Jak to jest, że nikt nic nie widział, nic nie słyszał i zapominacie o zakazie przejścia? Może na dobry początek obetniemy ci dłonie. To ci poprawi pamięć, he?
Ci dam.
Co robiłeś cztery dni temu?
Jestem pielgrzymem. Cztery dni temu byłem sto kilometrów stąd.
Wystarczy, Anderson. Chcemy poznać prawdę. Nie wyciśniesz jej siłą.
Ale komendant Lukas mówił...
Lukas nie żyje i teraz ja dowodzę. Czytałaś raporty. Na bazarze niedawno pojawił się pielgrzym.
Mo- może z nim się będzie rozmawiał trochę lepiej, zobaczymy.
Zdaje się, że on nie kłamie.
O, no to fajnie. Jak trochę mi wierzy, no to okej.
Zostaw nas. Chcę sam z nim pogadać.
Aiden jestem. O, no i od razu lepiej.
Skąd idziesz?
Z Crossdale River.
To ponad półtora tysiąca kilometrów stąd.
Właściwie to ponad dwa tysiące.
Zgadza się.
Mosty się zawaliły. Nie ma już prostych dróg.
I udało ci się dotrzeć tak daleko. Jestem pod wrażeniem.
No widzisz, przez co przeszedłem.
Jak teraz jest na zewnątrz?
To wy nie wychodzicie na zewnątrz? Siedzicie cały czas tutaj, w tunelach?
Jak jest za murami? Nigdy nie wiesz, skąd nadejdzie niebezpieczeństwo. Nowe miejsce to zawsze nowe zagrożenia.
Przyszedłeś w poszukiwaniu schronienia?
Przyszedłem, bo kogoś szukam. Podobno w Villedor przeżyło wielu ludzi.
Szukasz kogoś. Hm. Może będę mógł ci pomóc, ale nie za darmo.
No tak, nikt nie za darmo nie tutaj nie współpracuje.
Przywykłem do wymian. Czego potrzebujesz?
Konkretny jesteś. To dobrze. Tunel będzie zamknięty, dopóki nie znajdę mordercy naszego dowódcy, komendanta Lukasa. Jego ciało zostało znalezione na bazarze.
Ciekawe, kto jest tym złoczyńcą.
Potwornie okaleczone. Ludzie z bazaru nie pomagają. Są dumni i lojalni. Nie chcą na nikogo donosić. Ale dowództwo straciło cierpliwość. Mam rozkazy z góry, pielgrzymie. Jeśli mieszkańcy Old Villedor nadal będą się buntować, wkroczy tam nasza armia i doszczętnie spali bazar.
Ostro.
Wolałbym tego uniknąć.
Co mogę zrobić?
Lukas miał broń.
Rzadki, mosiężny kastet zwany Łazarzem.
Lukas.
To klucz do odnalezienia mordercy.
Może chodzi mu o Lukasa z Resident Evil siedem.
Jeżeli dowiesz się czegokolwiek o Łazarzu, powiedz mi, a sam będziesz mógł liczyć na przysługę. Jest sporo wart, a nie znaleźliśmy go przy nim. Myślę, że ktoś z bazaru mógł go przytulić.
A w opisie pisało przygarnąć.
Jeśli znajdę tę broń, przepuścisz mnie do centrum?
To nie takie proste. Villedor dużo wycierpiało. Najpierw zostało odizolowane od świata z powodu infekcji. Potem mury stały się jego zbawieniem. Ale tutejsi ludzie nie ufają byle komu. Nie otworzę przejścia, dopóki nie złapię mordercy. Ale jeśli znajdziesz Łazarza, nie zapomnę ci tego.
Zobaczymy, jak to się rozwinie.
Przejdziesz pierwszy, kiedy wymierzymy sprawiedliwość.
Zdaje się, że nie mam wyjścia. Spróbuję.
Rozejrzyj się, popytaj ludzi i nie wracaj z pustymi rękoma. Powodzenia.
Oj, powodzenia. Powodzenie się przyda. Ciekawe, kto to mógł zrobić. Jaki był zamiar tego.
Dlaczego nie poczekałeś z rozładunkiem?
To drogi sprzęt.
I co teraz? Mam sobie wyjść normalnie?
Wiesz, że tu nie płacą za nadgodziny, co?
Czyli tutaj jest ta cała ekipa strażników.
Hakon, jesteś tam?
Aiden, kolego, dobrze, że żyjesz.
Ta, złapali mnie i przesłuchali.
Dobrze, nie zabili cię. Spotkajmy się na zewnątrz.
A my pomożemy ci.
Powiedz mi, gdzie jesteś? Daleko jesteś? O nie, w sumie to fajnie. Jesteś zaraz koło mnie. Fajnie wiedzieć. <clears throat>
No to czego od ciebie chcieli?
Aitor powiedział, że przepuści mnie do centrum, jeśli mu pomogę.
Co? W czym miałbyś mu pomóc?
Mam znaleźć broń Lukasa zwaną Łazarzem.
Jest takie coś.
Zniknęła z miejsca zbrodni. Wierzy, że jak ją znajdzie, namierzy mordercę.
Łazarz, co? Taki wymyślny kastet, tak? Znam faceta, który sprzedaje kradziony towar i inny szajs.
Pasera?
Trochę pasera, a głównie oszusta. W dodatku nieudolnego. Pół miasta ściga go teraz za długi. Jeśli ktoś jest dość głupi, by kupić especką broń, to właśnie on.
Jak się nazywa?
Hubert Kerbacos, znany jako chujowy Hubi.
Hubert.
Codziennie rozkłada interes w pobliskim wiatraku i czeka na klientów. Pewnie sprzedaje espekom zielsko i gorzałe. Jeśli chcesz znaleźć Łazarza, pogadaj z Hubim. Ja sprawdzę inne tropy.
No dobra, to lecę do Hubiego.
Okej, bądźmy w kontakcie.
Trzymaj się, mordeczko. Dobra, nowy cel. Gdzie mnie poprowadzi? Gdzieś tam. Ile metrów? sto dwadzieścia osiem. Nie jest to jakoś daleko, więc myślę, że przebiegniemy się od razu. I standardowo dachami. Dachami się trzymamy. To jest gdzieś tam niby. Może chodźmy z tej strony. Aha, bo ja taką też umiejętność odblokowałem. Jak robiłem misję poboczną, to mi skoczyła. O, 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 o to też nam chodzi. Na to też mieliśmy sobie zwracać uwagę. Fajne itemki dropią z takich miejsc. Dobra, weź tu, tu. Grzybki, grzybki. Okej, jeszcze rumianka weź. Coś możemy sobie zrobić, oczywiście apteczkę fajnie. Warto to zbierać, w porządku. To by było wszystko. A to co to jest? Jakiś mural. Widziałem, to podniosłem, czemu nie? Dobra, i cała prosta, cała prosta. Jesteśmy coraz bliżej. Jest tam Hubert. Do Huberta jak dotrze, to musi zjechać chyba. Aha. Jak to dotrze na dół, to zaś sobie skoczymy na drugą deskę. Okej. I hops. Wystarczyło.
Hubert?
Gdzie tam? Też czekam na Hubiego. Kolejka jest.
Dobra, wiesz kiedy będzie?
Może za godzinę, może za dwie. Z chujowym Hubim nigdy nie wiadomo. Ale bimber to ma najlepszy. Także warto poczekać.
Mm, no to chyba poczekam.
Mam nadzieję, że nie za długo. A, chyba że to czas automatycznie minie, no to fajnie. Lubię takie rozwiązania, jak czekamy do danego miejsca, a nie, że trzeba robić coś po mieście, żeby poczekać było, aż cel się rozwinie dalej.
Hej, Hubert?
A kto pyta?
Klient. Chce coś kupić.
Hej, to ty jesteś ten nowy, którego chcieli powiesić.
Ej, my chyba nawet w, w bazarze rozmawiali ze sobą.
E, Hubi, masz specjalnego klienta. To ten pielgrzym z bazaru.
Czekaj! Chcę tylko coś kupić.
O kurde.
Czyli to był Hubi, tak?
Ta, zdaje się, że miał pilne spotkanie z innym klientem.
No nie wydaje mi się. Jak ucieka?
Ta, jasne.
Jeśli go dorwiesz, powiedz mu, że ja też chcę odzyskać.
Hakon, on ucieka!
Cały Hubi. Czekaj chwilę. Widzę go.
Hubi się nie pierdzieli.
Biegnie na północny wschód.
Dobra, no to za Hubim.
Co za gościu, nawet czas jest wszystko.
Szybciej, Aiden. Prawie go miałeś.
Okej. Hops, hops, hops. Z rurki na rurkę. Mroczne zaułki, opuszczone sklepy. Okej. Ja na razie mam inne zadanie. Dogonić tego gościa. No, parkour jest świetny, to trzeba przyznać. Był i jest nadal świetny. Hops. Hops. Hops.
To się kiepsko dla ciebie skończy, zjebie.
Co mnie obrażasz? Nie znamy się, a ty takie rzeczy. trzydzieści sekund. Myślę, że się uda. I tak bieg-, biegnę tak się, tak szybko jak się da.
Hakon? Nie ma go!
Eliminacja.
Niemożliwe. Przecież go widziałem.
Kiedyś takie eliminacje też były związane z umiejętnościami, punktami do zdobycia.
No, jak się pewnie przyczaił. Rozejrzyj się. Czekaj, widzę go. Wspina się. Widzisz budynek G R E? Włazi na dach.
Gdzie dokładnie? O ty draniu, spierdzielaj. Nie mam czasu z wami się tutaj potykać. Tam jest lina, lina.
I co teraz, sukinsynu?
Okej, właśnie taki przewrót. Trochę y, to niweluje upadek. Dobra, wydaje mi się, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Hops, na drabinkę. I tak z kroczek na kroczek powinniśmy się tam dostać.
Cholera, zgubiłem go. Na pewno jest na tym dachu. Znajdź go.
No idę, idę, tak szybko jak się da. Trochę muszę się nasilić, żeby się tu dostać. O, zabrakło umiejętności, wytrzymałości. Ale nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Jeszcze raz spróbuj. Dobra, fajnie. I gdzie jest ten Hubert cały?
Hubert! Chcę tylko pogadać!
A tu się skitrał chyba. Co jest z tobą? Gdzie żeś spierdzielał?
Nie rób mi krzywdy, ja nic nie wiem.
O czym? Jeszcze cię o nic nie spytałem.
No.
Ja o niczym nic nie wiem, przysięgam.
Daj spokój.
Podobno jesteś paserem, hm?
Paserem w życiu, prędzej pośrednikiem.
Szukam Łazarza. Należał do Lukasa, komendanta S P. Tylko mi nie ściemniaj, że nie wiesz, kim jest Lukas.
Nie zamierzałem.
Wiesz cokolwiek o Łazarzu?
Żartujesz sobie? Nie przyjąłbym tego kastetu, nawet gdyby ktoś mi go wciskał. Nie jestem idiotą. Ta broń jest stanowczo za śliska.
Ciekawe, ciekawe.
Mów dalej.
Skąd właściwie wiesz, że Łazarz to kastet? Hm? Nie wspominałem o tym.
Daj spokój. Wszyscy wiedzą o zabawce Lukasa. Ciągle się nią popisywał. Gdyby ktoś myślał, że ją mam, uznałby, że zabiłem Lukasa, a to bzdura.
Ale ktoś chciał ci ją sprzedać, nie?
Mówiłem już. A, niech ci będzie. Może i ktoś chciał, ale nie powiem kto. Dbam o poufność klienta.
No lepiej, żebyś powiedział.
Przestań pierdolić! Gadaj albo...
Bo cię skopię zaraz z tego budynku i się skończy.
Ma na imię Maja. Spotkałem się z nią w kamienicy na Meatpacking Square przy starym sklepie rzeźnika. Nic więcej nie wiem. Daj mi spokój. Widać stamtąd jakieś koszary czy coś takiego.
Znajdę to miejsce.
W sumie aż tak tylu informacji my się nie dowiedzieli.
Hakon, Hubert mówi, że jakaś kobieta oferowała mu Łazarza. Znasz Maję?
Nie. Dziwne, myślałem, że znam tu wszystkie kobiety.
A jednak.
Idę na Meatpacking Square.
Meatpacking Square? Pojebane miejsce. Są tam koszary, które wojsko postawiło jeszcze w dwudziestym trzecim.
Podobno jest w jednym z okolicznych budynków.
Okej. Odzywaj się, stary.
Okej, zlokalizowano cel. Cel zapowiada się... No troszeczkę szmat drogi jest, więc ja tutaj kończę materiał i będziemy się widzieli w kolejnym odcinku, ale troszeczkę z bliższej perspektywy niż te dwieście trzydzieści osiem metrów. Na razie to było wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Na razie, cześć.